Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj zaczniemy od końca, bo sprzęt, który tutaj już do nas dotarł, zamontowany i jest to wszystko, słuchajcie, ustawione. Już Wam tutaj robię zbliżenie znowu telefoniczne. Proszę bardzo, tadadą. Tu jest wiercenie. Na pewno? Na pewno, na pewno. Sprzęt zamocowany tutaj. I teraz to jest świetna sprawa, bo zobaczcie, tam powiedzmy jest ten punkcik. Kręcimy jednym laserem, kręcimy drugim. Ja później sobie to znowu ustawię. Ustawiacie w miejscu, gdzie jest ten punkt wiercenia i to wszystko. To jest aż tak proste, więc przez to, że można tym pokręcić, to faktycznie można to zamocować w wielu miejscach. Zobaczcie, gdzie ja to zamocowałem. Teraz jest to w tym miejscu i no wiem, że tracę dosłownie tam, nie wiem, ze 2 cm tego opuszczania, ale ten ruch tutaj w tej wiertarce jest naprawdę spory. Producent mówi, żeby na przykład tutaj zamocować i tak też zrobiłem na początku, ale przez to, że ja mam dosyć wysoką przykładnicę i często wiercę również, tak jak teraz, blisko krawędzi, no to stwierdziłem, że jednak przesunę ten laser do przodu, a nie z tyłu. I generalnie można powiedzieć, że w tej wiertarce, słuchajcie, już jest wszystko, co może być, czyli głębokości, gwintowanie, zatrzymywanie, że jak dojedzie do jakiejś głębokości, to się zatrzyma, później wycofa, zmieniając kierunek. Tutaj już jest chyba wszystko. Teraz jeszcze doładowałem laser. Czasami mnie ta elektronika również denerwuje, bo chcę to włączyć i wykonać jeden otwór i koniec. No to trzeba zmienić prędkość, no to trzeba coś tam ustawić. Ale jak robię 2, 5, 50, to uwielbiam, po prostu uwielbiam tą wiertarkę, bo jest to genialny sprzęt. Ma wszystko, co może mieć. Nigdy nie brakło mi też mocy, ale czasami właśnie jak teraz potrzebuję wywiercić, mam już wytrasowane miejsce wiercenia, czyli najpierw zmierzyłem, wytrasowałem i chcę tylko wywiercić w tym miejscu. Więc oczywiście jeśli są wiertła z długim żądłem, no to sobie tam podjadę, poprzymierzam, dotknę tym żądłem i wtedy mogę wiercić. Ale dużo prostszą metodą jest zrobić tak jak teraz, czyli zamocować taki laser. Tutaj mam jeszcze te uchwyty różne. O, powiedzmy sobie, niech będzie ten. Jestem w stanie sobie to dokręcić szybko, ale widzę też, że sama przykładnica ta równoległa, czy prostopadła, no zależy, z której strony będziemy patrzeć, Ona, jeśli jest zamocowana mocno i reguluje sobie tylko głębokością, żeby trafić w ten punkt, który mnie interesuje, to wydaje mi się, że to już wystarczy, bo wiertło, mając żądło, będzie trzymało ten materiał, żeby on się gdzieś nie ruszał na boki, a poprzez przykładnicę mamy zabezpieczenie, że ten materiał po prostu się nam nie obróci, bo miałem takie sytuacje na tamtej wiertarce poprzedniej, tam przykładnicy nie było i mówię, a tam sobie, wiecie, nie wiem, wiertło, trzynastka albo jakiś setnik, co tam, nie? Pach, wchodzę. Jak mi się zablokowało, jak to się obróciło, no, można dostać po paluchach i to całkiem nieźle. Także, ale dobra, wracamy do tego laserowego sprzętu. Prosty montaż, banalny, tylko opaska zaciskowa, mocujecie, kalibrujecie, zaraz to sobie poprawię i tyle. Myślę, że dopasować będzie można to praktycznie do wszystkich możliwych wiertarek. Jest tutaj też taka blacha, która jeśli mamy, teraz mam na przykład małą średnicę, ponieważ tutaj jest, no myślę, że nie wiem, z 70-80 mm, tutaj jest znowu ze 120-150, więc jeśli jest coś dużego, to robimy poprzez tą blachę. Jak mamy mniejszą średnicę, jest to również przygotowane. Tyle. Świetny sprzęt, polecam. Generalnie w ogóle firma ta Wixey ma wiele sprzętów właśnie do takiego dokładnego wiercenia albo dokładnego strugania, ponieważ tam są przyrządy opierające się o suwmiarkę. Tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!